Przyjechałem dzisiaj na zakupy, a jako że jest to kilka kilometrów, no to przyjechałem na rowerze i tak się zastanawiam, czy ktoś mnie przepuści na tym przejściu dla pieszych, ale chyba nikt. Ale filmuję tak, żeby się nie nagrały numery rejestracyjne. Dlaczego? O, poczekajmy, bo zaraz jedzie następny, pewnie wyciszy się to, co chciałem powiedzieć. Tam skąd jadą te samochody, tam jest znak ostrzegawczy, że jest przejście dla pieszych 115 metrów. O, już myślałem, że się zatrzyma. Ale jak widać, nikt się nie zatrzymuje. Dlaczego nie nagrywam tych numerów? Bo uważam, że to jest głupota, żeby pieszy w takim miejscu miał pierwszeństwo. Jedzie osobówka. Też się pewnie nie zatrzyma. No oczywiście, że nie. <laughs> Przejdę może z drugiej strony, będę miał więcej szczęścia. No widzicie, że tu spokojnie można przejść na drugą stronę, a nie zatrzymywać tych wszystkich samochodów. Dobra, jedzie następny, no ten to nie ma szansy, bo za późno. Tamten też. Ten też. Chociaż wyraźnie rozglądam się na lewo i na prawo, co sugeruje, że pewnie chce przejść przez to przejście. Nic. Zero. No i tyle.